Marek Jedynak to jest program Wokół Wyborów, a moim dzisiejszym gościem jest Paweł Sienko, kandydat na burmistrza w Tarnowskich Górach. Witam pana w naszym studiu.
Witam pana redaktora i witam państwa serdecznie.
Myślę, że warto zacząć naszą rozmowę od głównych celów, priorytetów na pierwszą kadencję burmistrza.
Pierwsza kadencja na pewno nie jest łatwa, trzeba wejść w te buty urzędnicze, ale zacząć chcielibyśmy od tego, żeby zrobić porządek w spółkach gminnych zarządzanych przez gminę, od weryfikacji ludzi, którzy zasiadają w zarządach, zasiadają na stanowiskach prezesów, w radach nadzorczych, ponieważ obecnie rządząca, rządzące ugrupowanie od osiemnastu lat no, stworzyło taką siatkę zależności, siatkę układu, taki układ, który no, generuje pewne problemy personalne w moim odczuciu i w odczuciu wielu ludzi i chyba mieszkańców Tarnowskich Gór, ponieważ sygnalizowali nam to już od, od wielu lat, że, że to trzeba zmienić. Generalnie chciałbym, żeby te stanowiska były obsadzane za pomocą konkursów, które będą transparentne, których zasady będą jasne i, i będą wymagały od kandydatów przede wszystkim doświadczenia, wykształcenia w tej dziedzinie I, i, i rzetelności, prawda? Obecnie no, często zdarza się tak, że w instytucjach kultury, mimo że jest to dozwolone, stanowiska są obsadzane bezkonkursowo. Ja o tym już wspominałem w niektórych wywiadach, że mm, no, sytuacja, w której, w której e, nauczyciel zostaje dyrektorem Instytucji Kultury Pałacu e, w Rybnej, zarządza wydarzeniami kulturalnymi i hotelem, który tam e, funkcjonuje, no jest dla mnie niedopuszczalna. Człowiek, który nie ma żadnego doświadczenia w tej dziedzinie, e, przejmuje takie stanowisko, które genera- generuje koszty dla gminy, czyli my jako podatnicy za to płacimy, no a jednak ten człowiek nie ma do tego żadnych kompetencji, prawda? E, Ja nie chcę oceniać e, tych wyborów e, obecnych władz, albo inaczej, chcę je oceniać i, i powinniśmy to robić. Oceniajmy je, e, niemniej e, wiem, że to się już obecnie nie zmieni. Wydaje mi się, że pierwszym zadaniem, które trzeba wykonać, to jest zrobienie porządku z tym, żeby, żeby obsadzić te stanowiska ludźmi, którzy mają do tego kompetencje. Chodzi o to, żeby byli to menadżerowie, ludzie, którzy posiadają doświadczenie i sprawnie będą zarządzali, zarządzali obiektami i instytucjami, które będą im powierzane, prawda? Że tak, w taki sposób, żebyśmy my jako mieszkańcy nie musieli dopłacać do tych interesów, e, tylko żebyśmy mogli czerpać z tego korzyści.
Mhm. A jakie inwestycje mm, zostały na przykład zablokowane z tytułu takiego, mm, takie, takiej mm, Samorządności, jeżeli chodzi o, o, o tutaj gminę, jeżeli chodzi o tą też siatkę zależności, które, jak, jak, jest ta, jak była ta polityka prowadzona?
Wie pan co, no tutaj rozumiem, że pyta pan o to, czy jeżeli zarządza, zarządza tym osoba niekompetentna, to jakie ponosimy tego konsekwencje, tak?
Tak, tak, tak.
No w mojej opinii przede wszystkim warto sobie spojrzeć w tym przypadku na ofertę kulturalną, którą oferuje nam Tarnogórskie Centrum Kultury. Tam pani dyrektor również jest wybierana bezkonkursowo, już drugą kadencję zasiada na tym stanowisku i, i jest tam po prostu z nadania. Porównując sobie do sąsiednich, do naszych sąsiadów, czyli do miasta Radzionkowa, gdzie działa Centrum Kultury Karolinka, które działa bardzo prężnie, gdzie są fantastyczne wydarzenia, na które często nie ma już biletów. Takich wydarzeń w Tarnowskich Górach jest jak na lekarstwo, jest ich mało. W związku z czym no, my jako, e, jako mieszkańcy tracimy możliwość korzystania z oferty kulturalnej w naszym mieście i musimy jeździć do miast ościennych, czy do Radzionkowa, który jest e, no, pięć razy mniejszy od Tarnowskich Gór prawie, e, czy do Katowic, czy do Chorzowa. Na szczęście mamy takie możliwości i możemy z tego korzystać, e, ale czy tak to powinno wyglądać? No, no nie do końca się z tym zgadzam. Warto sobie też w tym przypadku, jeżeli rozmawiamy na ten temat, przeanalizować zyski wcześniej spółki A I K, a obecnie TOSIR, czyli spółki, która zarządza akwaparkiem i halą sportową, gdzie miasto dokapitalizowało spółkę, kiedy dopóki to była spółka i dokapitalizowało sobie tą, tą spółkę kwotami nawet miliona złotych rocznie, ponieważ ona nie przynosiła dochodów, wręcz straty. No, w tej sytuacji, w tej sytuacji pokazuje nam to, że jeżeli w innych miastach takie obiekty są w stanie wychodzić chociażby na zero a, i dawać mieszkańcom e, tą usługę, którą, którą, której zadanie zostało powierzone tej spółce, czyli ta usługa do tych mieszkańców ma trafić, no to jeżeli da się to robić, to znaczy, że da się to robić, tylko trzeba tym sprawnie zarządzać. I to jest jakby problem taki, ja, to może wydawać się trywialne, aczkolwiek wydaje mi się, że, że, że jest to bardzo ważne, żebyśmy nie, nie marnowali tych pieniędzy, żeby, żeby ta usługa była na wysokim poziomie, żeby oferta była e, adekwatna co do jakby instytucji, co do wielkości miasta i potrzeb mieszkańców, a nie żeby to było robione tylko tak, żeby było, bo taki jest obowiązek gminy.
Mhm. A jaki, jaką pan ma wizję swoją e, odnośnie e, e, życia ludzi w takich sektorach jak edukacja, zdrowie, sport? E, co należy poprawić, co, co, jest, co należy zostawić? E,
Wie pan co, no, w naszym programie można znaleźć punkt, jeżeli chodzi o zdrowie. To tutaj chcielibyśmy bardzo wspierać osoby przede wszystkim starsze i gmina jako gmina nie ma zbyt szerokiego pola do popisu, jeżeli chodzi o zdrowie, bo, bo zarządza tylko P O Z-ami. Niemniej chcielibyśmy próbować stworzyć taki ciąg, taką komunikację dla osób starszych, żeby można było dowozić na przykład do, do, do lekarzy takie osoby schorowane bardziej za pomocą transportu gminnego. To jest bardzo ważna inicjatywa moim zdaniem, ponieważ obecnie ten transport publiczny na tą chwilę w naszym mieście no, jest jaki jest. Też często osoby starsze nie są w stanie jakby z niego korzystać ze względu na to, że, że po prostu nie są w stanie dojść nawet na przystanek i, i sami przekomunikować się do, do takiego ośrodka zdrowia. I to, to jest taka rzecz, taka pomoc w tym, żeby korzystać z oferty specjalistów w naszym mieście jest bardzo ważna. Jeżeli chodzi o sport, to, to zacząć przede wszystkim rozmawiać z grupami, które te sporty uprawiają, prawda? Bo mamy tutaj na przykład e, grupę młodzieży dosyć sporą, która korzysta ze skateparku i od lat prosi o to, żeby ten skatepark przemodernizować, e, przebudować, przeprojektować. E, I są obietnice, jest dużo rozmów na ten temat, ale, ale nic z tego nie wynika, prawda? Jeżeli fundusze się na to znajdują, to to są fundusze, które mogą pokryć jedynie jakieś kosmetyczne naprawy.
No właśnie, w jaki sposób pozyskać środki na modernizację czy wybudowanie nowego skateparku? Czy powinno to być w drodze y, przetargu?
Pan co, no, to jakby e, zasada, zasada wydawania pieniędzy, e, zasady wydawania pieniędzy gminnych są jasne i tutaj przetarg jest jedyną drogą, e, ewentualnie pozyskiwanie, e, pozyskiwanie funduszy to jest jedna kwestia, a realizacja projektu to jest druga kwestia, prawda? Jeżeli chodzi o, e, o pozyskiwanie funduszy, no to jest kilka dróg, które można wykorzystać, między innymi e, dają to możliwość e, czy, czy fundusze z ministerstwa, czy e, fundusze z, z Unii Europejskiej, z województwa, budżety obywatelskie. Są, jest kilka możliwości, które dają jakieś, jakieś szanse na to, żeby taką przebudowę wykonać. Jeżeli chodzi o wykonawstwo samo i wyłonienie wykonawcy, no to wiadomo, że jest to przetarg, ponieważ ustawa o środkach publicznych tego wymaga i tak to trzeba robić. Niemniej ważne jest to, jak, jak ten projekt będzie wyglądał, jak tworzenie tego projektu będzie wyglądało i tego również brakuje w naszym mieście, czyli konsultacji, prawda? Jeżeli mamy grupę ludzi, która z tego skateparku będzie korzystała i jest głównym zainteresowanym w kwestii tego skateparku, no to musimy z nimi przeprowadzić tę konsultację, rozmawiać i szukać tego rozwiązania, które będzie najbardziej korzystne dla osób, które korzystają z tego skateparku, bo wiadomo, że nie będziemy na temat kształtu, ukształtowania czy samego projektu rozmawiać z ludźmi, którzy, którzy chodzą na basen, tylko z ludźmi, którzy z grupą docelową właśnie.
Z grupą docelową, tak.
I to jest, i to jest kluczowe do tego, żeby ta, żeby realizacja, realizacja młodzież, bo nie tylko skejci, bo wielokrotnie też bywałem na tym skateparku i widzę również rodziców z dzieciakami, którzy przychodzą e, pojeździć sobie na hulajnodze po tym skateparku, popróbować, szukają tego swojego miejsca, tej swojej pasji i, i, i ich głos też jest istotny rodziców, e, bo oni też widzą pewne rzeczy dotyczące bezpieczeństwa na przykład.
No a nią są skejci, tak.
Także generalnie jest to dość szeroka grupa. To nie jest tak, że to jest wąska grupa ludzi tylko i wyłącznie Takich maniaków młodzieżowych w wieku tam szesnastu, siedemnastu, dwudziestu lat, którzy chcą się wyszaleć tylko i wyłącznie, ale są też tam młodsze osoby, młodsze dzieci, którzy przychodzą na ten skatepark, korzystać z niego z rodzicami. I trzeba też znaleźć właśnie ten balans między tym, żeby to, ten skatepark był funkcjonalny i dla jednej, i dla drugiej grupy. Dlatego te konsultacje powinny się odbywać szerokie i nie tylko w dziedzinie skateparku, ale generalnie w dziedzinie każdej e, sfery publicznej, gdzie ludzie będą z tego korzystać na tak na dużą skalę, że, że ta ich opinia jest istotna. I tak było w przypadku ścieżek rowerowych, gdzie te konsultacje się odbywały. E, było ich kilka. O, finalnie projekt został zrealizowany tak, jak został zrealizowany i obecnie no, borykamy się z takimi problemami, że ludzie są bardzo niezadowoleni z tego, jak to zostało wykonane. To jest bardzo dobra inwestycja. Ścieżki rowerowe to jest przyszłość i generalnie uważam, że super, że ten projekt powstał. Niemniej ludzie nie do końca są z tego zadowoleni. Jak przebiegają ścieżki rowerowe, jak zostały zaprojektowane, jak został zaprojektowany ich przebieg i, i to jest, są rzeczy, które wydaje mi się, najpierw trzeba z tymi ludźmi faktycznie rozmawiać. Mamy w Tarnowskich Górach e, masy krytyczne, odbywają się regularnie, jest to dosyć spora grupa rowerzystów i tu wystarczyło z nimi też porozmawiać, prawda? To są ludzie, którzy jeżdżą na rowerach po całej Europie, po, po całym świecie, gdzieś korzystają z tych ścieżek rowerowych i oni mają doświadczenie w tym, żeby, żeby budować takie rzeczy i wiedzą, czego oni potrzebują, prawda? A jeżeli to są rowerzyści zapaleni i oni faktycznie będą z tego korzystać przede wszystkim, no to warto z nimi rozmawiać. To najczęściej są to ludzie, którzy jeżdżą i rowerami, i samochodami i oni widzą problem i po jednej, i po drugiej stronie. I są w stanie podać rozwiązania, które, których my jako osoby na przykład nie jeżdżące, czy ja akurat też jeżdżę rowerowo, dość rzadko, ale jednak korzystam z tego, z tego środka. Niemniej, jeżeli nie korzystam z tego regularnie, jeżdżę głównie samochodem, to ja widzę problem bardziej jako osoba poruszająca się samochodem, a nie z tej strony rowerowej, prawda? W związku z czym z tych doświadczeń ludzi trzeba korzystać, czerpać inspiracje do tego, żeby tworzyć projekty, które są, które spełniają ich e, oczekiwania.
Mhm. I jaką ma pan też tutaj wizję na komunikację miejską? Czy to, mm, czy komunikacja miejska powinna być darmowa dla mieszkańców, na przykład rozliczających P I T w Tarnowskich Górach?
Ja nie wiem, czy to jest rozwiązanie konieczne, szczerze mówiąc, ponieważ no wiadomo, że zarządza, że komunikacja publiczna jest realizowana przez Z T M w naszym mieście i my możemy tworzyć sobie też takie um, mniejsze linie, które komunikują dzielnice między, między czy komunikują różne dzielnice miasta e, o różnych porach, bo e, jeżeli chodzi o transport Z T M u, on nie, nie zawsze jest wystarczający, jeżeli chodzi o potrzeby mieszkańców. Czy darmowe?
To znaczy?
To znaczy, że niejednokrotnie no, mieszkańcy wskazują to, że, że autobusów jest za mało, za rzadko i, i generalnie nie, nie, trudno jest się skomunikować niejednokrotnie, nie wiem, mieszkając w Rybnej też jest, jest ten problem był poruszany.
Jakie potrzeby właśnie wskazują tutaj mieszkańcy i
Trudno jest się dostać do centrum, bo autobus jeździ raz na godzinę, raz na półtorej godziny, a to zapotrzebowanie w mniemaniu mieszkańców, nie wszystkich, ale być może sporej jej części jest, jest większe. Pytanie jest tylko, jak to właśnie jest, jak to, jak rozpoznać te potrzeby ludzi, prawda? Bo to trzeba rozeznać. To nie jest też tak, że my możemy sobie na podstawie pięciu głosów mieszkańców stworzyć linię autobusową, która będzie nas dowozić na osadę Jana, na, na przykładowo z Rybnej na osadę Jana, bo, tak, bo tam pracujemy i nam tak będzie wygodnie, prawda? My musimy znaleźć, optym, zoptymalizować koszty. Czyli jeżeli e, zapotrzebowanie będzie na pięć osób, no to wiadomo, że nie jesteśmy w stanie wydać potężnych pieniędzy, bo to będą potężne kwoty. Ja nie analizowałem tego, nie mam danych, w związku z czym nie jestem w stanie powie- powiedzieć panu, jakie to będą e, kwoty. Niemniej trzeba do tego podchodzić z, z rozsądkiem, prawda? Wydawanie pieniędzy publicznych to nie jest zabawa i generalnie nie możemy realizować potrzeb mieszkańców, jeżeli to jest grupa pięciu osób, prawda? Musimy patrzeć na ogół i musimy wyważać działania tak, żeby, żeby to było opłacalne i żeby, i żeby jednak zaspokoić maksimum potrzeb, które możemy zaspokoić przy tej optymalnej cenie usługi, nie?
Tak.
Więc na pewno to są znowu, to jest, znowu wracamy do tego punktu tych konsultacji, że przede wszystkim trzeba rozmawiać, trzeba szukać rozwiązań, trzeba rozmawiać, trzeba słuchać ludzi. Dopóki będzie tak, że ludzie będą mówić, a my nie będziemy słyszeć ich głosu, to nie będziemy znali ich potrzeb. Jeżeli nie będziemy znali ich potrzeb, nie będziemy w stanie ich zaspokajać. I to się koło zamyka. I tak jest w przypadku samorządności zawsze. I chyba na poziomie centralnym jest dokładnie tak samo, że jeżeli władza centralna nie słucha ludzi, to potem mamy właśnie strajki, czy to rolników, czy, czy strajki kobiet, czy...
No właśnie, i w środę w całej Polsce były protesty rolników i myśliwych również wojewódzkie. W jaki sposób należy, jakie, jakie jest tutaj pana zdanie, w jaki sposób należy pomóc rolnikom w obecnej sytuacji? Czy pomoc jest wystarczająca?
Ja chętnie odpowiem na to pytanie, mimo że nie dotyczy ono samorządności, ja nie startuję do partii centralnej i nie reprezentuję też interesu żadnej z partii politycznych centralnych, ale jeżeli, ale jeżeli tak, ja chętnie odpowiem na to pytanie, bo prowadziłem już wiele rozmów na ten temat, jest to dosyć złożony problem.
No ale rozpoczął pan ten wątek, więc
Sam też uczestniczyłem w pomocy humanitarnej Ukrainie, zakładając stowarzyszenie, byłem jednym z założycieli Stowarzyszenia Szeliki w Tarnowskich Górach. I obecnie też słyszę takie głosy, że jeżeli zostanę burmistrzem, to sprowadzę Ukraińców tutaj do Tarnowskich Gór więcej, w związku z czym e, ludzie nie boją się na mnie głosować, bo nie wiem, będzie ukrainizacja Tarnowskich Gór przez, przez burmistrza Pawła Sienko. E, nie, to tak nie działa. E, ja nie, nie wyślę autokarów do Ukrainy, żeby sprowadzać e, uchodźców do Tarnowskich Gór, bo nie ma takiej potrzeby. Ci, którzy chcieli uciec z Ukrainy, już uciekli. E, My tą pomoc cały czas tam wysyłamy w miarę naszych możliwości, więc to jest e, zadanie, które realizujemy i które robimy, bo ludzie, którzy potrzebują pomocy, powinni tę pomoc otrzymać. Jeżeli mamy możliwość, to trzeba to robić. E, Wracając do rolników, bo jest to temat ściśle związany z, z protestami, czyli temat wojny w Ukrainie.
Rolnicy mają rację, tak. Jest potężny problem, ale on nie, nie jest winą Ukrainy. Ja to tłumaczyłem kiedyś moim przyjaciołom na takiej zasadzie, że gdybyśmy mieli w, te, w Polsce, nie wiem, milion ton śmieci i Niemcy, niemieccy przedsiębiorcy chcieliby je od nas kupić, rząd niemiecki by się na to zgodził i ci przedsiębiorcy niemieccy kupiliby od nas te śmieci i robiliby z nich zabawki, przykładowo, nie wiem, jedzenie, cokolwiek. To mieszkańcy Niemiec mieliby do kogo pretensje? Do nas czy do rządu, że pozwolił na ten zakup? Do rządu. Ponieważ no, a my, czy, czy my byśmy mieli moralny, moralny e, obowiązek nie sprzedawać im tych śmieci? Chcielibyśmy się tego pozbyć, w związku z czym sprzedalibyśmy to Niemcom. A że ludzie niemieccy by się zdenerwowali, bo oni sami generują na tyle śmieci, żeby wystarczyło, tylko że u nasze, ta, nasze śmieci byłyby tańsze. Jeżeli rząd pozwala na realizację takich, takich, e, takich transakcji, tak, handlowanie zbożem niskiej jakości i pozwala na sprowadzanie takiego zboża do Polski, i to nie tyczy, tylko, nie tyczy się tylko zboża, no to robi krzywdę polskim rolnikom. E, I to jest jasne. E, nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Niestety e, wśród tych e, rolników pojawiają się takie właśnie radykalne e, odłamy, takie radykalne głosy i, i sygnały o tym, że Ukraina jest zła, że nie możemy na to pozwolić, że proszą Putina o pomoc, i o interwencję i tak dalej, i tak dalej. No, mam nadzieję, że organizatorzy i że pozostali rolnicy, którzy rozumieją tą sytuację tak samo jak ja i, i wiedzą, że, że taki głos to jest, to jest głos, który szkodzi wiarygodności temu, tego, temu strajku. Ja sam osobiście wczoraj miałem wątpliwą przyjemność podróżowania do Olsztyna, bo jechałem na pogrzeb jednego z członków naszej rodziny i, i sam doświadczyłem jakby blokad autostrady A jeden i nie powiem, że się nie denerwowałem. Denerwowałem się, ale nie denerwowałem się na rolników. Ja generalnie rozumiem, że strajkować trzeba i że społeczeństwo musi to odczuć, żeby zrozumiało problemy rolników. Więc jestem raczej po ich stronie.
Mhm. To jeszcze może wróćmy e, tak, w tym miejscu do, e, jeszcze do polityki lokalnej. W jaki sposób prowadzić taką politykę, zarządzać taką polityką e, miasta e, w Tarnowskich Górach, e, żeby po prostu ta, ta, ta otwartość, komunikacja, przejrzystość e, w samorządzie była cały czas obecna i, i jakie też na dzień dzisiejszy mm, są pilne e, takie innowacje technologiczne, które można by zrealizować jeszcze tutaj?
Jeżeli chodzi o sposób zarządzania, to tak jak już wspomniałem wcześniej, e, najważniejsza jest komunikacja z mieszkańcami. Jeżeli my nie znamy ich potrzeb, nie jesteśmy w stanie ich realizować. To jest podstawa do tego, żeby, miast, żeby mieszkańcy tego miasta byli zadowoleni z tego, co się dzieje. E, Wielu kandydatów do Rady Miasta czy, czy na stanowiska burmistrzów obecnie sygnalizuje problem jakości inwestycji i ja się z tym kompletnie zgadzam. Pytanie jest tylko o rozwiązanie, prawda, na przykład. I tutaj em, warto pomyśleć o tym, żeby e, zmieniać kryteria przetargowe, czyli nie iść w ilość i taniość, a może w jakość i wtedy jakość tych inwestycji będzie lepsza i ludzie będą z tego zadowoleni, bo wszyscy wiemy, jak wyglądają drogi po zimie i one za każdym razem wyglądają tak samo. Czy gdybyśmy zrealizowali tej drogi troszkę mniej, ale w dużo lepszej jakości, czy ten problem by występował też co roku? Wątpię. Sam jestem absolwentem Politechniki Śląskiej na Wydziale Transportu i wiem mniej więcej, jak to, jak to funkcjonuje, jak to wygląda i, i wiem, że te inwestycje można przeprowadzać dobrze. Tylko jeżeli robi się je w złych warunkach, e, za złej jakości materiałach, e, a remont jest powierzchowny, to ta droga nie ma jakby racji e, utrzymania się przez, przez warunki zimowe i potem dokładamy kolejne pieniądze, żeby ją remontować i, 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 i zmieniać, przebudowywać i tak w koło Macieju po prostu cały czas dokładamy do tego interesu pieniądze, żeby tylko zaspokoić te właśnie potrzeby mieszkańców i, i, no i to jest problem. I dlatego e, wydaje mi się, że te, te częste spotkania, jeszcze tylko dokończę, że, że, że te częste spotkania z mieszkańcami, czyli danie możliwości wypowiedzenia się mieszkańcom i słuchanie ich, bo jeżeli nie będziemy słuchać ludzi, to nigdy nie będzie lepiej.
Niestety już musimy kończyć, musimy postawić kropkę, ale proszę jeszcze.
To oni, to samorządność polega na tym, że to ludzie rządzą. My jesteśmy tylko rękami ludzi i my to musimy tylko zrealizować. To nie jest naprawdę zbyt skomplikowana operacja. To naprawdę da się zrobić dobrze, na pewno da się to zrobić transparentnie i bezproblemowo. Tylko trzeba rozmawiać i słuchać.
Mhm. Y, Dziękuję bardzo za rozmowę. Y, Moim gościem był y, Paweł Sienko, kandydat na burmistrza w Tarnowskich Górach.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.